Laptopy do gier to coraz prężniej rozwijająca się gałąź przemysłu gamingowego. Te niezwykłe maszyny są wybierane przez coraz szersze grono zapalonych graczy na całym świecie. MSI, wypuszczając na rynek maszyny sygnowane smoczym logiem, wprowadziło niemały zamęt. Wyposażone w sprzęt z najwyższej półki i wzbogacone o najnowocześniejsze technologie takie jak Cooler Boost 2 czy Killer LAN są wyjątkowo konkurencyjne. Laptop wyposażony jest w procesor Intel Core i7 4700MQ, 16 GB pamięci RAM i przede wszystkim kartę graficzną GeForce GTX 780M z własną pamięcią 4 GB. Do dyspozycji mamy 1 TB miejsca na dysku. Ekran o przekątnej 15,6 cala i rozdzielczości Full HD wyświetla żywe kolory, a dzięki matowej powłoce można go używać nawet przy mocnym świetle. Utrzymana w drapieżnej stylistyce aluminiowa obudowa podkreśla gamingowe właściwości sprzętu. Klawiatura została zaprojektowana przez firmę SteelSeries. Na linii dotykowych przycisków znajduje się klawisz podświetlający klawiaturę w dwóch trybach. Wbudowane głośniki Dynaudio z systemem Audio Boost ulepszającym dźwięk zadowolą nawet najbardziej wybrednych graczy. Całości dopełnia karta dźwiękowa Sound Blaster Cinema z niesamowitym dźwiękiem przestrzennym. Z prawej strony przed napędem mamy do dyspozycji jeden port USB 2.0 oraz wszystkie złącza audio, zaś z lewej znajdziemy trzy porty USB w standardzie 3.0 oraz czytnik kart pamięci. Z tyłu znajdziemy złącze HDMI, mini DisplayPort, złącze D-Sub oraz port Killer LAN. Dlaczego Killer LAN? Ponieważ karta sieciowa została wyposażona w technologię Killer Gaming LAN. Karta sama redukuje opóźnienia do minimum, dzięki czemu gracz może się cieszyć najniższym pingiem w czasie rozgrywki. Obok portów z lewej i z tyłu umieszczony jest kanał odprowadzający ciepło z wnętrza komputera. Warto dodać, że dzięki technologii Exclusive Cooler Boost w najbardziej gorących momentach rozgrywki można jednym przyciskiem zwiększyć wydajność chłodzenia. Wydajność sprawdziliśmy w grze Grid 2. Otrzymaliśmy oczywiście rewelacyjny wynik, rozdzielczość Full HD, detale na poziomie Ultra i 70 fps. A to oznacza, że młodszy brat GT70 wcale nie jest gorszy.
25 tysięcy punktów to wynik godny gamingowego peceta. Model GT60 2OD jest świetną gamingową maszyną. Jego mobilność i wydajność stawiają go w gamingowej czołówce.